Masz takie rzeczy. Soul Stealer.
No, wcześniej jak się bawiłem tym.
Ale...
To jest na G M-ie.
Aha. Dobra, do wypieprzenia. Aczkolwiek kusi mnie ten, żeby Soul Stealera sobie podpieprzyć na późniejsze miecze.
A bo tyś, bo tyś właśnie chciał I D pod to, nie? Czy coś takiego?
No.
No, to widzisz, to jak coś to masz ten pod G M-em to.
Eee... Dobra, czyli to tutaj, to tutaj, to tutaj, eee, to tutaj. Pięknie.
Przepraszam bardzo.
I tak wiemy, że nie przepraszasz.
Jak nie przepraszam, ja zawsze przepraszam. Za wszystkie moje grzechy, jakie spełniłem na tym świecie. Co ja pierdzielę.
No jak masz na niskiej i dalej ci ścina, to, to ja już nie wiem, bo ja właśnie mam załączonego live'a i widzę, że nie tnie. Co?
Nie.
Dobra. Mm, śmieci na razie. Dobra, to wyłączamy.
Gdzie jest ten bungiel? A.
E, czekaj, bo przekładam jeszcze surowce. I chcę je w miarę posegregować, bo tak to się będziemy mogli bawić cały dzień. Dobra, to wszystko. Aha, i tu jeszcze mamy to. E, jeden upgrade strzały. Dobra, to może zostać. I tutaj
Alumentum. What the fuck is alumentum?
elementu bardzo przydatna rzecz. Mam pytanie, czy ostał się nam jeszcze... Jest. Fortune Unbreaking. Dobra, ten zostawiamy na wykończenie.
Mister, nie chcę się martwić, ale... A nie, okej, dobra.
E, wiesz co?
Myślałem, że silniki zaraz wybuchną.
Przecież one są wyłączone, co ty pieprzysz?
No nie, bo tak nie widziałem tej wody i tak... No.
Nie pierdziel, nie pierdziel. Mamy jeszcze jakieś patyki? Jak nie mamy, to kradnę to i muszę zrobić sobie jednego kilofałka.
What?
Dobra, git. E, i tak, ten pusty.
Małby. Małby nie jest mój, nie chcę małpa.
To git.
Gdzie jest lawa jakaś, bo chcę małpa wyrzucić.
Puste. Dobra, to.
Gdzie jest lawa to? Raus.
Coś tam wyrzucił?
Marbla.
Jakiego marbla?
No jeden kaw, jeden klocek marbla.
A co tu jest? Tu, o tu. O tu.
<laughs> Ale jeden klocek, no dobra.
Murzyn.
Przepraszam.
Jeden klocek czasami może ci braknąć przy budowie. E, dobra, tu jeszcze mam jakieś surowce. Copper ingot.
Dobra, powiedz mi teraz, co z tymi takimi kuktasami.
I don't know.
To takie jakieś Air Shardy i Earth Shardy i Red Xechorum i Green i Light i Quartz Crystal.
E, jeszcze niby mamy miejsce. I w sumie można byłoby je tu poukładać, ale z drugiej strony nie wiem, czy chcę je tu układać.
Patrz!
Na pewno te chcę stąd poprzekładać.
Gdzie? Bo tego jest więcej. O, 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 a może jako taka ozdoba. Patrz, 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 bo to da się na ścianę dawać.
Które bloki?
No nie, te. Jak to się zwie? Quartz crystal. Pa, ta, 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 ta.
No wiem, i będzie świecić.
No, ten.
Dobra, w każdym razie jeszcze to musimy tu poprzekładać, także to pójdzie tutaj, to pójdzie tutaj i to pójdzie tutaj. Także na dole tutaj mamy tam craftowe rzeczy. Jeżeli masz takie gdzieś jeszcze w skrzyniach poukrywane, to
Ja, pewnie, że mam.
no, pasuje, żeby znalazł. I myślę, że zrobimy jeszcze... Ile my tu potrzebujemy? <clears throat> Raz, dwa, trzy... No, z dziesięć beczek jeszcze musimy zrobić na co najmniej to dziadostwo.
Bo...
Wiesz co? Chodź. O, tu jest kurna błąd jeszcze widzę.
Bo domy.
Chodź tutaj.
Czekaj, bo zbieram te szardy całe.
Chodź, chodź, idziemy się ruchać.
A. Zepsułeś łóżka.
Przełożyłem. Weź tą kość z mojej twarzy.
No. Tak, klawisze mamy.
A żeby ci creeper wybuchł tam. O Boże. Nawet nie mów takich rzeczy. Dlatego my tu jeszcze drzwi zamontujemy, ale jeszcze nie teraz, także spokojnie. Tu będą drzwi. Ponieważ jak się tu coś zespałni przypadkiem, to to będzie, to będzie rzeź. E, Patmycz mi coś podsyła. Patmyczu, draniu jeden. E, dobra, to... To musimy sobie przełożyć wszystko e, i, i, i póki co na razie pójdzie do tej skrzyni, ponieważ muszę zrobić, tak jak mówiłem, porządek. A najlepiej jest wszystko wrzucić w jedną skrzynię i posegregować.
Bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna kawa, wspaniała rzecz pistoletu.
E, nie widzę, żeby było czegoś tak naprawdę dużo. Papier, ale papier e, będzie w tej skrzyni. Tutaj. Także tu zostaje papier do dupki. Skrzypisz.
Wiem, krzesełko moje ukochane.
No, śliczne jest. E, I tutaj będzie gunpowder.
Mister, zrób coś z tym. Włóż gdzieś, będę wiedział, gdzie wrzucać resztę.
Spoko.
Dobra, to ja to samo zrobię.
No mówię, dlatego, że pasuje to włożyć do jednej skrzyni wszystko. Tak samo nasiona pójdą do jednej skrzyni. A czekaj, tu mam jeszcze dwie beczki. Yy, możemy już zacząć pomału tutaj układać.
Nie ma miejsca, nie mam gdzie włożyć to lol.
Ale ja tu mówię o czymś innym.
No ja o tym.
Dobra, czyli to tutaj, tu pójdą nasiona i tu pójdzie Ritz. Ritz pójdzie tutaj. Sugar canes, sugar, baby, sugar. Um,
Właśnie mi się na, naciśnij F trzy.
osiemdziesiąt F P S-ów.
Okej, bo live chodzi, jakbyś miał, nie wiem, trzysta.
czterdzieści pięć jest.
No.
No specjalnie jest tak ustawione, żeby była płynność na live'ie. Ale nie zacina nic, prawda?
Mm.
No.
Przepraszam bardzo was.
To mam przecież beczki. Ja się tak zastanawiam, skąd my beczki weźmiemy.
Czy żelazo?
E, czekaj chwilkę, bo tą beczkę chyba się da zebrać szybciej siekierą.
Ja...
Tak mi się wydaje. No pewnie.
Jakie cheaty, hej. Ja, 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 ja.
Murzyn.
Przepraszam. <laughs>
Nie podchodź.
To je moja.
Spoko. Jak chcesz zbierać wszystko, to zbieraj. E, już wiem, dlaczego to było drewno wcześniej. Fuck. <laughs> Dobra, to jeden kawałek tego. E, I pójdzie... Nie rób syfu.
<laughs>
A tu mam zwykłe drewno jeszcze. Jeszcze lepiej. Będzie mnie drażnić. Tak. Dobra. I tak i tak. O, pięknie. Teraz zajebiście.
Gdzieś tam? A gdzie włożyć ten?
Eee, czekaj, tu są jeszcze mózgi, ziemniaki.
A dobra, okej.
Boże, czemu to wszystko jest tutaj?
Mózg.
Dobra, i Corrupted Essence też powinno stąd iść.
Idę trzcinkę pozbierać. I będziemy mieli więcej jabłek. Co to jest w ogóle to coś tutaj?
Eee,
Patrz. Patrz przez okno.
e, czekaj, nie mam czasu na pierdoły.
Mm.
Mózgi i serca i kleju. Tak mam malutko tylko. Niedobrze, trzeba będzie iść pozbierać klej jeszcze, panie. I szkło trzeba będzie porobić, ale to później. Dobra, w każdym razie to pójdzie tutaj, to pójdzie tutaj, a to pójdzie tutaj.
Uwaga, włączam magnes.
Już myślałem, że pierdzenie.
Nie, magnes, sardun. Dobra, dalej zbieramy.
Zostałeś wszystko?
Jest.
Pięknie. Dobrze, skrzynki tutaj.
Hmm. Gdzie dałeś te beczki?
Mam ze sobą je.
Murzyn, kurwa mać.
Dobra. Już idę do ciebie, no. Idę, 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 idę. Wiesz o tym.
Zaraz w łeb dostaniesz.
Patrz, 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 żeby do mnie nie wleciały. Muszę taki szybki trik zrobić, patrz, chodź.
Wszystko przeleciało do ciebie. Nawet z domu nawet przeleciała jakaś deska.
No właśnie. <laughs> A przez zamknięte drzwi, jak to możliwe?
No normalnie.
Chodź tu, zobacz, chodź, chodź szybko, no. Robimy trik, patrz.
Kiedy Downcraft?
Otwieraj drzwi.
Downcraft będzie niebawem.
No chodź tu. Ty zamykasz drzwi jak coś. No idziesz. No kuźwa mać. <laughs>
No. Ty się zgubi, wiesz?
Złapałeś?
No.
O.
Eee, to. Eee, co ja tu jeszcze chciałbym przenieść? Saplingi na pewno. Pasuje, żebyś zrobił sobie siekierkę, murzynku, ponieważ... Eee, fuck.
No ja tak samo, fuck.
Tak mówisz?
Mhm.
E, ziemniaków mamy więcej? No nie za wiele jest. What the fuck?
O fuck, znowu to samo zrobiłem.
Okej, ziemniaczki i to.
Ziemniaki. Nie, kurczaki, ziemniaki.
E, I w zasadzie ta skrzynia może tu zostać na takie pierdoły.
Ziem...
To mamy wyczyszczoną, co mnie bardzo cieszy. Murzyn.
Co, znowu coś zebrałem?
Z- zasysa lekko. Poczułem, poczułem tylko, jak to poleciało w twoim kierunku.
Zaraz zdejmę tylko sobie.
Eee, Iron to gold.
Zbierać całą tą pokrzywę, yy, pokrzywę kaktusa?
Eee, nie, mamy tego dużo. <clears throat> Także raczej nie ma sensu.
Option, nie, nie option, lol. Magnet mod, on.
Wiesz co, na to chyba zrobimy osobną skrzynię. Na te twoje bloki takie fajne.
Xyxarkum.
No, no to jest Xycraft, nie?
D.
I myślę, żeby było na tyle tego. To jeszcze mogę zabrać.
Może masanie jak gwiazda porno.
Nieprawda.
Aż. O, Cituch.
Czego tu chcesz?
Zasikałem się, dlatego szczarniało.
Co za debil. I stąd. Dobra, jest pięknie. I tutaj sobie jeszcze też poprowadzę taki paseczek.
Jakby ktoś był zainteresowany, jak zrobiliśmy sobie właśnie ciemne drewno bez wydobywania nawet ciemnego drewna. O, szlak.
No ja to samo mam szlak teraz.
Co się stało?
O, zaczyna się.
Mówisz, że będziesz srał?
<laughs> Nie.
Ludzie się na pewno ucieszą.
Nie, przytrzymam, nie ma tego.
Mhm, przytrzymam. <laughs> Ej, pójdzie kurwa tylko po nogawce.
<laughs>
Dobra, tak. Ti, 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 ti.
Lol, tylko masz sto dwadzieścia dziewięć osób jest na live.
No i bardzo dobrze. Pamiętaj, liczy się jakość, nie ilość.
Długość na jakość.
Przemek Iwanowski, Przemek, Przemek Iwanowski. Siema. Mhm, mhm. Można. Wybierzemy się. Wiesz co? Tu jest skrzynia jedna, taka niepotrzebna. To będzie skrzynia na narzędzia. Pasuje?
No.
Ta.
No.
I to weźmiemy stąd. I to wpierdzielimy tu.
Chcesz kilka rzeczy?
Wiesz co? Pasuje zrobić skrzynię na... Nie, nie chcę żadnych rzeczy. Pasuje zrobić skrzynię na taką do spożywania pokarmu, czyli zrobimy sobie o takie... What the fuck? Tutaj hmm. będzie.
Czekaj, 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 bo muszę to...
No takie gotowe żarcie. Będzie najwygodniej chyba, nie? I
Dobra, teraz mi powiedz, gdzie mam włożyć resztę rzeczy w stylu takiej jak na przykład liście.
tu. Może być?
O, weź sobie ze sobą od razu to.
Co?
Zasłaj, coś to na ciebie.
What the fuck? To już kurde do mnie pisze, no ja pierdzielę.
Jak żeś tego nie zastał? Wystarnie się, dlaczego? O, wyssał.
Ech, dobra. What the fuck? Czemu ja mam zielone bloki? Tak właśnie kminiłem, czy by ich nie dać na upiększenie. E, tutaj.
Ja mam czerwone, ja mam czerwone, jeszcze masz.
No właśnie, jest ich, jest ich więcej. I tak właśnie też nad nimi kminiłem, także może by tutaj.
A chcesz jeszcze piękniejsze rzeczy, to masz ten kryształ. Chcesz kryształ?
Nie chcę.